Cześć, z tej strony Karolina i dzisiaj filmik, z tego co wiem, wyczekiwany przez Was, czyli zapowiedź tematu października z come book. Tak jak mówiłam, to teraz też przypomnę, październik z come book, tak samo jak wrzesień z come book, są to nazwy czytelniczych miesięcy, kiedy ja mówię, jakie książki, z jakiej kategorii, z jakim wątkiem będę czytać, a Wy oczywiście jesteście do tej akcji zaproszeni i będzie mi bardzo miło, jeśli się do mnie dołączycie. Wrzesień był miesiącem LGBT, kiedy czytaliśmy, przynajmniej ja czytałam <laughs> książki z tym motywem. Podsumowanie będzie pod koniec września albo na początku października, zależy od tego, czy najpierw wrzucę podsumowanie LGBT, czy podsumowanie czytelnicze całych wakacji, więc koniecznie zajrzyjcie do tego filmu, jak się pojawi. A 1 października zaczynam oczywiście czytanie z come book w październiku. Zaraz przedstawię Wam temat, ale może najpierw szybka geneza, dlaczego akurat wybrałam ten wątek. Dlatego, że w październiku ma premierę drugi tom wspaniałej książki, czyli Klątwy przeznaczenia. Korona przeznaczenia wychodzi, z tego co pamiętam, pod koniec października, 25 października i właśnie ta korona w nazwie mnie troszkę zainspirowała do tego, aby październik był miesiącem królewskim. I chcę zaznaczyć na wstępie, że nazwy miesięcy są dla Was tylko pewnego rodzaju wskazówkami. Nie oznacza to, że w październiku macie czytać książki o nastolatkach, o jakichś paniach, które marzą o tym, żeby poznać swojego księcia z bajki i o tego księcia z bajki przez całe 300-400 stron walczą. Zupełnie nie o to tutaj chodzi. Owszem, mogą być to książki o królach, o królowych, o księciach, o księżnach, ale mogą to być też pozycje, gdzie ta korona, czy na przykład królestwo występuje tylko z nazwy w tytule i jest pewnego rodzaju symbolem, jak książki, o których później wspomnę, które no z prawdziwą królową, czy też z królestwem nie mają nic wspólnego. Dodatkowo, żeby rozszerzyć tę kategorię, stwierdziłam, że można czytać również książki, które na przykład zostały napisane przez kogoś, kogo uważamy za króla danego gatunku. Na przykład Mróz jest królem thrillerów prawniczych, Bonda jest królową kryminałów i to też łapie się w ten miesiąc, więc naprawdę dla każdego znajdzie się coś, co go zainteresuje, również dla fanów literatury non fiction. I chciałabym Wam powiedzieć kilka tytułów, które wpadły mi do głowy właśnie jako propozycje. Zacznę może od książek, które młodzieżówkami nie są. Młodzieżówki zostawimy na koniec i na koniec czekajcie, ponieważ będę miała dla Was konkurs, gdzie będzie można wygrać dwie książki. Zacznę może od literatury non fiction, literatury faktu. I tutaj będą dwie pozycje, które są bardzo kontrowersyjne, kiedy pomyślimy o Królestwie czy też Królowej. I mam na myśli Jutro przypłynie królowa i Królestwo za mgłą. Królestwo za mgłą jeszcze niestety nie czytałam, ale najprawdopodobniej właśnie w październiku chcę zabrać się za tą książkę. Za to Jutro przypłynie królowa bardzo Wam polecam. Jest to wyśmienity reportaż o pewnej wysepce, na której dzieją się rzeczy, które nawet w najgorszych snach nam się nie śnią. Dla mnie ten reportaż był strzałem w dziesiątkę, był wstrząsający i aż ciężko uwierzyć, że takie rzeczy, jak dzieją się na wyspie Pitcairn, mam nadzieję, że to dobrze wymawiam, mogą dziać się w XX czy też XXI wieku. Kolejne propozycje z literatury non fiction to Damy ze skazą i Zbrodnie i skandale na królewskich dworach. Jeśli chodzi o dalsze pozycje, no to jest to Korona Przeznaczenia, Starcie Królów, Harda, Droga Królów, Królowie Przeklęci, Zimowy Monarcha, czy na przykład Królowa Cukru, czyli wrześniowa premiera. Mam też do polecenia kilka innych książek, właśnie młodzieżówek czy literatury dziecięcej i zacznę od mojej ukochanej Małej Księżniczki, czyli absolutnie wspaniałej powieści dla dzieci, ale nie tylko i myślę, że trafi również do serc osób dorosłych. Kolejne to ostatnie premiery, czyli Okrutny Książę, Narodziny Królowej, Księżniczka Popiołu, czy też tytuły takie jak Projekt Królowa, który czytałam w tamtym roku i Wam bardzo polecam, czy na przykład druga część Szóstki Wron, czyli Królestwo Kanciarzy. Król w nazwie występuje również w pierwszej części Kruczego Cyklu, czyli w Królu Kruków, a do Królowej Kier i jej historii, dlaczego stała się osobą, którą się stała, nawiązuje książka Marisy Meyer, czyli Bez serca. Do tego miesiąca załapują się również retellingi książek, baśni, które opowiadają o księżniczkach, o królowych, czyli na przykład Cinder, która opowiada historię Kopciuszka, który oczywiście z tego Kopciuszka w wersji pisanej stał się księżniczką Disneya. Myślę, że każdy w tej kategorii znajdzie coś dla siebie. Nie zrażajcie się do tego, że pierwszą myślą, która Wam przychodzi, są książki z literatury młodzieżowej. Naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie. Koniecznie napiszcie, dajcie mi znać, co Wy macie zamiar czytać, czy przyłączycie się do mnie, czy macie jakieś inne propozycje, które albo nawiązują w tytule do królowych, które albo nawiązują do królewskiego motywu w tytule, albo to królestwo jest tylko pewnego rodzaju symbolem, czy też na przykład będzie to książka kogoś, kogo uważacie za króla literatury. A na koniec mam dla Was rozdanie dwóch książek i będą to dwa egzemplarze Klątwy Przeznaczenia, bo myślę, że warto ją przeczytać i warto się przyszykować na premierę drugiego tomu w październiku. Wszystkie zasady oczywiście będą napisane w opisie pod filmem, tak żeby wszystko było zrozumiałe. Zwycięzców oczywiście ogłoszę też pod filmem i w komentarzach osób, które właśnie wygrają Klątwę Przeznaczenia.
Dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tym motywie, dołączajcie, oznaczajcie mnie na Instagramie czy też na swoich relacjach hashtagiem pazdziernikzcomebook i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!